Po raz pierwszy chcę podziękować pracownikom M Z K, bo to jest pierwsze spotkanie w tym miejscu z nowymi, byłymi pracownikami zajmującymi się komunikacją. Chcę podziękować wszystkim Państwu, że tu jesteście. Chcę podziękować za cierpliwość, za wyrozumiałość, za budowanie marki komunikacji w Ostrowcu Świętokrzyskim. I chcę podziękować za to, że Państwo, pracując tyle lat na rzecz naszych pasażerów, na rzecz naszych mieszkańców, em, wytrzymaliście cierpliwie i doczekaliście momentu, kiedy wspólnie tutaj z panią przewodniczącą Ireną Rendudą-Dudek, wspólnie z panem prezesem Jarosławem Kateuszem i jego zastępcami i z główną księgową, z Radą Nadzorczą, z nadzorem właścicielskim doczekaliśmy momentu, kiedy otwiera się bardzo pozytywny nowy rozdział w historii komunikacji Ostrowca Świętokrzyskiego. Pamiętam chwilę, kiedy pokazywaliście Państwo slajdy sześćdziesięciolecie, sześćdziesięciopięciolecie komunikacji od dwudziestu trzech lat w formule spółki. Ta formuła się wyczerpała i od pierwszego stycznia Miejski Zakład Komunikacji Spółka z o o z nową perspektywą. Chcę tutaj podziękować pracownikom i powiedzieć rzecz następującą. Będziemy za chwilę świadkami podpisania takich symbolicznych dokumentów. One są symboliczne, bo historyczne za chwilę, dlatego że ten czas upływa. Mówi się, że człowiek ma wpływ na wiele rzeczy, ale nie ma na to, co było wczoraj i nie ma na to, co będzie jutro. Ma wpływ na to, co jest w danej chwili. Także, panie prezesie, chcę podziękować na pana ręce z podziękowaniami dla załogi. Drodzy Państwo, na planszach za moimi plecami widzicie Państwo informacje, pozwolę się odwrócić, odnośnie tutaj tej wartości czterdzieści siedem milionów dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, z czego trzydzieści cztery miliony to dofinansowanie z Unii Europejskiej, a dwanaście osiemset, dwanaście milionów osiemset tysięcy to są pieniądze miasta Ostrowca Świętokrzyskiego i nie tylko. Te pieniądze zostaną zabudowane, zostaną wykorzystane w Ostrowcu z korzyścią dla komunikacji, dla M Z K, a w kolejności, ale przede wszystkim dla naszych pasażerów, dla pracowników, bo ja powtarzam ciągle jeden, e, jedną sekwencję, że dla mnie jako prezydenta miasta najważniejszy i najistotniejszy jest zadowolony pasażer, bo to dla niego robimy. Stąd, e, te wszystkie ruchy, o których, e, mówimy i które się ziściły, są, e, po to, abyśmy mieli naprawdę komunikację na wyjątkowym poziomie. W tej kwocie czterdziestu siedmiu milionów, o której, mm, chcę powiedzieć, jest, e, dwa etapy. Pierwszy etap ekologicznego transportu i drugi. Pierwszy się już ziścił po części. Mamy nowoczesne przystanki na mieście Ostrowcu. I przypomnę tutaj dla części prasy, że w Kielcach są po czterysta tysięcy, a w Ostrowcu po dwadzieścia pięć, po trzydzieści pięć tysięcy, y, te przystanki.
Więc pokazujemy różnicę. Jesteśmy już przygotowani i dzisiaj jest podjęta decyzja. dziesiątego stycznia wyjdzie przetarg na budowę nowej bazy M P K. To z kolei slajd bezpośrednio za moimi plecami. Baza M P K zlokalizowana u jak gdyby budynku Celsy Huty Ostrowiec. Miasto kupiło tam dwadzieścia pięć hektarów i na tym terenie Samsonowicza Gulińskiego, teraz Hedy Szarego, będzie nowa baza M Z K. Ta nowa baza M Z K będzie budowana, myślę, w ciągu dwóch, dwóch i pół roku. To wszystko wyjdzie po wyłonieniu wykonawcy, ale ta baza będzie główną siedzibą Miejskiego Zakładu Komunikacji i tam wszyscy pracownicy i wszystkie autobusy będą jak gdyby zlokalizowane i tam się będzie odbywała główna część pracy. Chcę tutaj też podziękować współpracownikom z Urzędu Miasta, bo scalenie tych gruntów, nabycie to też jest duży, długi proces, udało się. Jestem przekonany, że po wybudowaniu bazy M P K za chwilę tam te działki zdrożeją. W ramach tych projektów będzie też przebudowana cały układ komunikacyjny, bo dzisiaj jadąc jedenastego listopada będzie taki nowy ciąg drogi wprost z odbiciem w prawo w stronę Huty, więc dzisiaj na tych terenach zielonych powstanie też nowa droga. Natomiast e, mając na uwadze bardzo dobrą współpracę ze starostwem powiatowym, z panią starostą Marzeną Demniak, chcę podkreślić, że z tego tortu unijnego, tak się wyrażę, e, prawie dwanaście milionów pójdzie na drogi powiatowe. E, z tych dwunastu milionów dofinansowanie to osiem i pół miliona z Unii Europejskiej, a pozostałe pieniądze wspólnie z powiatem podzielimy się po połowie i z tych pieniędzy powiat będzie modernizował jedenastego listopada na całym odcinku od ulicy Ogrodowej do skrzyżowania jedenastego listopada z Samsonowicza. Na tym skrzyżowaniu będzie rondo turbinowe, będzie inny układ komunikacyjny i w ramach tych pieniędzy chcemy też dokończyć i jak gdyby zamknąć to, co nie zostało zrobione, a mianowicie od ronda Nowego Bałtowska jedenastego listopada pociągnąć wzdłuż Samsonowicza ścieżkę rowerową, bo tej ścieżki nie było i ten ruch tam wygenerowany pokazuje, że ta ścieżka jest tam jak najbardziej potrzebna. A na jedenastego listopada będzie taki bus, pas dodatkowy, pas pod autobusy, więc to też duże zadanie inwestycyjne. To, co jeszcze w ramach tych pieniędzy, to myślę, że będziemy Państwa informować. W pierwszym etapie mamy zakup dziesięciu autobusów, w drugim pięć hybryd. To wszystko przed nami. Chcę podziękować tutaj panu prezesowi i załodze, bo już wiemy, że kilka autobusów zostało kupionych. Tu pan dyrektor techniczny Na bieżąco, wczoraj chyba zostały przywiezione te autobusy, tak prezesie?
Tak, stoją.
Stoją. Więc to też jest taki zakup, żeby już pokazać i z tego co mi wiadomo, to są, zlikwidowaliśmy w tym samym wysoką podłogę, czyli mamy tylko i wyłącznie niską podłogę w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Dokładnie.
My na Radzie Miasta zastanawialiśmy się właśnie pod takimi kątami, żeby po pierwsze pasażerowie mieli dużo wygodniej jeździć, no bo jak słyszymy tutaj z wypowiedzi pana prezydenta, będą to już nowe autobusy, przynajmniej gro nowych autobusów jak na razie. Na pewno w dalszej kolejności będą się jeszcze dokonywały wymiany na lepszy sprzęt, więc na pewno lepsza, lepsza komunikacja dla mieszkańców. Ponadto rozważaliśmy również na Radzie to, że ta baza będzie jak gdyby przeniesiona w inne miejsce, a to po to, żeby i tu w centrum jak gdyby miasta mieszkańcom żyło się wygodniej, bo w tej chwili jest to spółka, która jest w środku osiedli, a więc na pewno nie jest to komfortowe dla mieszkańców tego osiedla. Ponadto taka ważna sprawa, o której tu również była mowa, to na pewno sprawa warunków pracy załogi. Te wszystkie aspekty braliśmy pod uwagę i od początku ten projekt wydawał nam się taki na miarę potrzeb tego miasta, pasażerów, w ogóle mieszkańców i dlatego też z całą stanowczością i w zasadzie byliśmy jednomyślni co do tego, żeby powstała ta nowa spółka i żeby ten transport był już przyjazny mieszkańcom.
W dniu trzeciego października dwa tysiące dziewiętnastego roku Zgromadzenie Wspólników reprezentowane przez prezydenta miasta Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosława Górczyńskiego powołało jednoosobową spółkę prawa handlowego gminy Ostrowiec Świętokrzyski pod nazwą Miejski Zakład Komunikacji Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Miejski Zakład Komunikacji Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczął świadczenie usług w publicznym transporcie zbiorowym dla mieszkańców Ostrowca Świętokrzyskiego, otwierając tym samym nowy etap w historii komunikacji miejskiej naszego miasta. Obecnie to spółka M Z K staje się, staje przed nowym wyzwaniem realizacji ambitnych planów w zakresie kształtowania wizerunku nowoczesnego, ekologicznego transportu miejskiego, opartego na nowych technologiach, przyjaznych środowisku i pasażerom. Świadcząc usługi transportowe dla mieszkańców miasta Ostrowca Świętokrzyskiego, spółka M Z K będzie wypełniać zaszczytną i odpowiedzialną funkcję jednoosobowej spółki gminy Ostrowiec Świętokrzyski, dla której jakość wykonywanych usług i satysfakcja pasażera są celem nadrzędnym. Panie prezydencie, pani przewodnicząca, panie prezesie, proszę o podpisanie niniejszego aktu.
Szanowni Państwo, a w tym samym momencie chciałbym powiedzieć, że Miejski Zakład Komunikacji ma kontrakt z miasta na dziesięć lat. W tej chwili pracownicy M P K, M Z K mogą być pewni, przez najbliższe dziesięć lat wasza firma, nowa firma będzie świadczyła usługi komunikacyjne w Ostrowcu Świętokrzyskim. Życzę Wam miłej, przyjemnej, bezpiecznej, powtórzę jeszcze raz, bezpiecznej pracy. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Ja w tym miejscu chciałbym bardzo podziękować i jak gdyby podsumować y, takie działanie, które y, no, doprowadziło do tego, do tego stanu. Są to symboliczne dokumenty, ale one naprawdę zwieńczają ogrom pracy, jaki został dokonany w ostatnich latach w spółce M P K. Pragnę podziękować panu prezydentowi Jarosławowi Górczyńskiemu za decyzję oraz wsparcie, które umożliwiło dokonanie tak głębokiej i skutecznej restrukturyzacji spółki, zarówno na płaszczyźnie organizacyjnej, ale przede wszystkim na płaszczyźnie ekonomiczno-finansowej. Wsparcie finansowe byłoby możliwe dzięki, przy, dzięki przychylności Rady Miasta. Na ręce pani przewodniczącej Ireny Rendudy-Dudek składam serdeczne podziękowania dla radnych Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego za bardzo dobrą współpracę. Pragnę zauważyć, iż, nie, iż miejscy radni wykazali się dużym zrozumieniem dla problemów transportu publicznego w naszym mieście, czego dowodem jest fakt, że większość uchwał dotyczących spraw M P K, M Z K przechodziła jednogłośnie. Dziś wszyscy w takim, w takim gronie możemy cieszyć się z tą chwilą, która jest zwieńczeniem wysiłków podjętych w ostatnich latach. Dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkim.